Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dzbanek kosztuje siedemnaście pięćdziesiąt złotych, a jedna szklanka dwa dwadzieścia złotych. Ile złotych trzeba zapłacić za dzbanek i sześć szklanek? Ile złotych trzeba zapłacić za dzbanek? Za jeden dzbanek, czyli tyle. I sześć szklanek, czyli mamy sześć razy dwa, dwadzieścia. No to sobie robimy. sześć razy zero to zero, sześć razy dwa, dwa, jeden dalej, sześć razy dwa, dwanaście plus jeden, trzynaście. Tutaj mamy dwa miejsca po przecinku, no to zaznaczamy. To przepisujemy. Dodajemy. siedemnaście dodać trzynaście to jest trzydzieści, a pięćdziesiąt dodać dwadzieścia to siedemdziesiąt złotych. Odpowiedź B. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.